Kosiniak i cała ta reszta wypierdalać.
Do wszystkich ruskich trolli, ruskich onuc i zwykłych idiotów.
Jak zobaczycie niemieckich żołnierzy, proszę nie wpadać w panikę, to jest pomoc bez...
Chciałbym mocno przestrzec, byśmy nie ulegali rosyjskiej dezinformacji.
To nie był przypadek, to był początek wojny.
Jaka jest twoja reakcja na rosyjskiego drona, który niespodziewanie wtargnął w przestrzeń powietrzną Polski?
Och, to mogło być pomyłką.
Najwyższy czas, aby prezydent Trump zobaczył, że Putin go wyśmiewa.
To mogło być pomyłką.
Mamy arsenał. Nasz arsenał, jeśli chodzi o ten rodzaj walki militarnej, w ogóle nie przystaje do tego, co ma Rosja.
Na razie zostawiłbym tę sprawę do zbadania.
Informacja dosłownie sprzed chwili. Polacy stworzyli unikatowe w skali światowej rozwiązanie antydronowe. Chodzi o firmę APS. AMON i MSW. Zamiast skorzystać z tych systemów, tworzy specjalnie takie warunki, aby z przetargu polską firmę wykluczyć, a wyłonić izraelską.
Więc wszystkie normalne osoby niech spadają z naszego kraju.
Kolejny dzień totalnego wariatkowa i tym razem bohaterem głównym jest prezydent Nawrocki, który w telewizji na spotkaniu Rady Bezpieczeństwa oświadczył, że każdy, kto mówi, że to mogły być ukraińskie drony, jest ruską onucą. Wtóruje mu Tusk, który stwierdził, że od dzisiaj powinniśmy wszyscy słuchać tylko i wyłącznie ich, tylko i wyłącznie Tuska i rządu.
Jest w telewizji publicznej, w TVP Info każdego dnia o 17:40 Wykrywacz kłamstw. Taki program, który reagował na manipulacje i dezinformacje.
Bo wszystkie inne informacje mogą być niewiarygodne. No nie wiem jak wy, czy instalujecie sobie już na telefonach aplikację Tusko Newsa, no bo ja oczywiście nie mam zamiaru. Ci ludzie są całkowicie skompromitowani w oczach młodego zwłaszcza społeczeństwa i tu cieszę się bardzo, że pewien kanał dołączył się do bardzo stanowczej narracji, którą ja oczywiście popieram. Wszyscy z Sejmu wypierdalać.
Powiem wam, że już mam tak serdecznie dość tego niedziałającego państwa, które jest państwem tylko teoretycznym, bo po prostu nie funkcjonuje. Tusk, Kosiniak i cała ta reszta wypierdalać. Pakujcie się i wypad. Mam gdzieś, jak zostanę za te słowa nazwany. Naprawdę przestało mnie to już obchodzić. Ja i całe młode pokolenie, które nie ogląda już telewizji, zapewniam was, mamy to gdzieś.
Co do samego Nawrockiego, to trzeba przypomnieć, że został on wypromowany i dopchnięty do władzy m.in. przez Grzegorza Brauna, który przekazał mu swój milion zaufanych osób poparcia. Ja to śledziłem z bliska, patrzyłem, kiedy jeszcze taki systemowy antysystemowiec, wiecie, Pospieszalski, spuszczają z mediów takich, żeby stali na czele ruchów antysystemowych, wiecie, bo oni zostali zwolnieni i oni teraz nas poprowadzą. Widziałem na Placu Zamkowym, jak początki promocji Nawrockiego przeprowadzał właśnie ten człowiek.
Później ten drugi front propagatorów różnych systemowych działań po stronie rzekomo wolnościowych włączył się do akcji i mamy człowieka, który od pierwszego słowa kłamał, oszukując opinię publiczną, że nie jest człowiekiem Kaczyńskiego i PiSu, gdzie oczywiście przecież wszyscy wiedzieli, że był. No i jak można było oczekiwać od człowieka, który kłamie w każdej swojej wypowiedzi, że on będzie w jakikolwiek sposób rzetelny? Więc oprócz tego, że jesteśmy teraz masowo zastraszani, chcą nas pozamykać, nie wiemy, kogo pierwszego odwiedzi ABW, bo wyciągamy racjonalne wnioski, to mamy tutaj troszeczkę klina wbitego i to z niespodziewanego kierunku, bo te zapały wojenne jastrzębi wielkich uzbrojonej po zęby Polski
No my nie możemy produkować, jesteśmy niesłychanie słabi.
Ale to brzmi dramatycznie, panie profesorze, to co pan powiedział teraz.
No ale ja tak, ale przecież tak jest, to co do tego nikt nie ma wątpliwości. No przecież my nie mamy żadnych dronów. My nawet nie byliśmy w stanie zareagować na ten atak odpowiednio, użyliśmy nieadekwatnych sił.
To znaczy?
No to znaczy użyliśmy, ja to dałem takie porównanie, że tutaj muchy wleciały 19, a my żeśmy armat użyli do tego, bo
Rakiet F-35
ostudził nie kto inny jak sam Donald Trump, wywołując wściekłość osób takich jak chociażby minister Appelbaum Sikorski, wielki mąż stanu Izraela. I Trump <laughs> swoimi słowami uciął ich te wszystkie spekulacje i nadzieje, że zaraz tu Stany Zjednoczone, prawda, włączą się i wykonają, tak jak sobie życzy reżim narkomana Zełenskiego, jakieś stanowcze działania. No,
Jaka jest twoja reakcja na rosyjskiego drona, który niespodziewanie wtargnął w przestrzeń powietrzną Polski?
Uch, to mogło być pomyłką.
żadnych stanowczych działań nie będzie. No, nikt z wariatami i z idiotami nie chce grać w tej samej drużynie. Musicie się z tym pogodzić, że jesteście zmarginalizowani, jesteście bęcwałami, którzy mogą sobie sami grać w te durne wojenki, ale was Polacy w końcu z tego rozliczą.
Się ja. A jak będziecie na to panowie i panie z rządu głusi, to zwróćcie uwagę, do czego niewsłuchiwanie się w głos suwerena doprowadziło na przykład w Nepalu. Spójrzcie sobie na nagrania, jak pędzono rzeką ministra finansów, jak podpalono parlament, kiedy się naród zbuntował.
Tak samo jak rozliczany zaczyna być Izrael w końcu, który zaatakował, słuchajcie, od 2014 roku, od października, 10 państw otaczających go na Bliskim Wschodzie. Przekroczył jednak pewną barierę i obecnie po zamachu, po bombardowaniu Kataru, czyli
Izrael zbombardował Dohę, dokładnie tam, gdzie Ameryka prowadzi swoją największą bazę lotniczą. Nie daj się zwieść. Żaden samolot nie mógłby przelecieć nad tym niebem bez zgody USA. To nie był samodzielny ruch Izraela. To był wspólny sygnał siły i zdrady. Każdy radar wokół bazy lotniczej Al-Udeid śledziłby ten atak.
Współudział Waszyngtonu jest nie do podważenia. Pozwalając na ten atak, USA udowodniły, że tzw. status sojusznika Kataru upada w momencie, gdy Izrael domaga się ochrony. Katar jest teraz 10. krajem zaatakowanym przez Izrael od października 2023 roku. Od Gazy po Liban, od Syrii po Irak, Iran, Jemen i Egipt, po wody międzynarodowe w pobliżu Malty, statek flotylli w Tunezji, a dziś Doha. Doktryna Netanyahu zaciera wszelkie granice. Ekspansja bez ograniczeń, przemoc bez odpowiedzialności, to jest plan Wielkiego Izraela.
Myśleliśmy, że mamy do czynienia z cywilizowanymi ludźmi. Nie potrafię tego opisać, ale to barbarzyński czyn.
Stolicy państwa, które było chronione przez USA, państwa, które jest kluczowe w dostępie do energii. Po tym ataku całkowicie runęła pozycja Stanów Zjednoczonych na Bliskim Wschodzie. Do tego stopnia, że Katarczycy powiedzieli, że jeśli Stany Zjednoczone nie wesprą ich w ataku odwetowym na Izrael, to każą im zabrać ich firmy z Kataru i zabrać ich największą bazę wojskową na Bliskim Wschodzie. Słuchajcie, to już nie są żarty. To jest prawdziwa wojna, to jest prawdziwy przewrót geopolityczny, ale nie to, co pierdolą wariaci, totalne odloty, zainstalowana tutaj agentura. To się dzieje naprawdę. Stany są marginalizowane. Trump ewentualnie robi co może, żeby resztką sił utrzymać same Stany jako ląd, tak, jako państwo, tam gdzie ono się znajduje, nie na całym świecie, gdzie znajduje się ich demokracja, w jakimkolwiek ładzie. Zresztą widzimy, co tam się dzieje. Totalne szaleństwo, mordowanie osób publicznych, publicystów na wiecach. To nie jest nic zaskakującego, wiemy doskonale, kto za to odpowiada, bo sam ten Kirk stwierdził, że go Izrael zamorduje, co zresztą potwierdza Netanyahu parę minut po zamachu, publikując już kondolencje, mając na to czas, prowadząc jednocześnie 10 napastniczych wojen plus eksterminację ludności cywilnej w Gazie. Więc po prostu mamy do czynienia z totalnym wariatkowem. I tutaj pewną oazą normalności, bezpieczną przystanią są Chiny, które prowadzą bardzo pokojową politykę. I nie wiem, czy wiecie, że ambasada Chin znowu jest obsadzona. Mamy już nowego ambasadora, który usiłuje z tym domem wariatków nawiązać porozumienie. Już raz w historii Chiny powstrzymały atak radzieckich wojsk na Polskę. Mamy wyjątkowo dobre stosunki, bo jako pierwsze, chyba jedno z pierwszych państw, Polska uznała powstanie państwa chińskiego we współczesnej formie. I powołując się na to, Chińczycy po raz kolejny wyciągają do Polaków, do społeczeństwa, do biznesu rękę. Tylko co robi, słuchajcie, w tym momencie zasrany rząd Sikorski i cała ta banda kretynów?
Otóż puszczają w Gazecie Wyborczej, finansowanej 20 baniek dolarów przez USAID, czyli lewactwo Sorosa i Deep State amerykański, informację o tym, że Tajwan domaga się uczestnictwa w ONZ-cie. Tylko trzeba rozumieć, że dla Chińczyków powiedzenie, że Tajwan może mieć niezależną reprezentację jako część, jako zbuntowana część Chin, jest taką poczwarzą, jak powiedzenie Polakom, że organizowali, prowadzili obozy w Polsce niemieckie. To jest taka i samej rangi poczwarz, albo i większa, za którą Chiny zwyczajowo obarczają państwa, które akceptują i wpuszczają na salony dyplomatów tajwańskich, ich ministrów spraw zagranicznych, są po prostu sankcjonowane i Chiny zrywają porozumienia z takimi państwami. I proszę bardzo, mamy artykuły na ten temat w gazecie wiadomo jakiej. Co więcej, żeby nie było, że to jest jakiś przypadek, tutaj niezależnie jakiś dziennikarz opublikował, to mamy zamknięcie granicy z Białorusią. Nie wiem, czy wiecie, że PKP Cargo zarabia Polska na transferze z Chin przez Białoruś, przez Polskę dalej na zachód grube miliardy. I w imieniu tego, żeby dopiec Białorusi, żeby uderzyć w Łukaszenkę, w sumie już kurwa nie wiem nawet dlaczego,
Co mogliśmy zniszczyć, zastrzeliliśmy, ale kilka pozostało. Poinformowaliśmy Polskę natychmiast z jak największym wyprzedzeniem. Co otrzymaliśmy w rezultacie? Jak dzikusy podsycają sytuację bezpodstawowo. Pewnie chcą, żebyśmy odpowiednio zareagowali. Już 1000 razy ostrzegałem, że nie chcemy żadnych wojen i konfliktów, nie chcemy zamykania granic, ale jeśli zostaniemy postawieni przed faktem dokonanym, będziemy zmuszeni zareagować. Jak wcześniej mówiłem, Polacy są mądrzy ludzie. Nie pozwolą na różnego rodzaju machlojki, Tusków, Nawrockich, Dud i tak dalej. Zmądrzał, nie został prezydentem, mam na myśli Dudę. Udzielił kilku wywiadów. Najpierw był podpalaczem wojny na Ukrainie, teraz już oskarża Ukrainę.
dlaczego mielibyśmy to robić? Przez te drobne prowokacje na granicy? A nie, bo on jest po prostu zły, bo to jest człowiek Putina, czy czyste zło. I właśnie na złość temu to sobie odmrożę ręce i jeszcze bardziej zbankrutujmy polskie PKP Cargo i zablokujmy wszelką współpracę z Chinami, z handlem, z jedwabnym szlakiem i tak dalej. Po prostu genialny plan i to tuż przed wizytą głównego chińskiego dyplomaty, ministra spraw zagranicznych Wanga Li, mamy po prostu takie kwiatki. To ja sobie nie wyobrażam, jak będzie wyglądało ich spotkanie w ten poniedziałek Sikorskiego z Wangiem Yi i mogę tylko powiedzieć szczerze, że no żal mi, żal mi, współczuję, że mamy po prostu tak marną, tak parszywą reprezentację, która robi wszystko, żeby zaszkodzić interesom prawdziwych Polaków. Na szczęście ludzie masowo się budzą i widzimy ten odpór Tą racjonalność w słowach, wypowiedziach milionów Polaków, którzy mają już po prostu tego dosyć, na których sam widok jednej, drugiej zakazanej mordy w telewizji po prostu otwiera się jakiś scyzoryk w kieszeni i może nie dojdzie do czegoś takiego jak w Nepalu, kiedy politycy po prostu zostali zlinczowani masowo ministrowie, co może niektórym się by i marzyło i być może nawet by to było uczciwe i by przysłużyło się państwu polskiemu i polskiemu społeczeństwu, ale oczywiście takich oczywiście działań ja nie popieram, natomiast ci ludzie powinni sobie faktycznie uświadomić, jak bardzo społeczeństwo polskie jest po prostu wkurwione na nich. Puszczanie nas znowu na wojnę z klaunem Zełenskim, z niemieckim Rheinmetallem dla żydowskich upraw Monsanto i ich zasobów litu, które im skonfiskowała Rosja. Czy to jest w interesie Polski, Polaków? Ja nie wiem, czy to do żołnierzy polskich dociera, ale chyba trochę tak, bo te wyrocznie prawdy i jedynej słusznej informacji z Tuskolandii zostały podważone nawet przez MON, który twierdzi, wbrew temu, co opublikowały zagraniczne media, za Zełenskim, który oświadczył, że Tusk zgodził się wysłać polskie wojska na Ukrainę. Tam niby ćwiczenia, słuchajcie, wojska obce na Ukrainie są celem ataków. Rosja stanowczo, wyraźnie od dawna to mówi. Jeśli będą jakiekolwiek polskie wojska na Ukrainie, ci ludzie po prostu zostaną zabici. I o to właśnie chodzi tym pacanom, tym ludziom, którzy prowadzą was wszystkich na zgubę. Oni mają plecaki ratunkowe, mają konta zagraniczne, a ich dzieci są obsadzane w instytucjach globalistycznych i poprzepisywane na nie jest mnóstwo majątków, no bo nie wątpię, że ukraińscy złodzieje podzielili się z polskimi złodziejami wpływami, które niby idą na rzekomo Ukrainę, a 90% pewnie ląduje gdzieś w prywatnych kiesach. I tacy ludzie nas prowadzą, słuchajcie, teraz na wojnę, którzy non-stop kłamią i teraz oni by chcieli, żebyśmy my ich słuchali po Srowidzie, tak, po Przewodowie. Oni myślą, że ktokolwiek im będzie ufał, a jak nie, to po prostu nas ukażą. Może jeszcze zablokują nam internet. Co im tam się w tych durnych ćpach uroi? No ja nie mam wątpliwości, że to będzie wymierzone bynajmniej nie po to, żeby wzmocnić polską suwerenność, bo gdybyśmy chcieli wzmocnić polską suwerenność, to najpierw właśnie byśmy się pozbyli tych zdradzieckich polityków. A i jeszcze jedno. Ludźmi, którzy decydują o tym, co jest prawda, a co nie, którzy teraz stawiają całe kampanie przeciwko dezinformacji na temat rosyjskiego, ukraińskiego drona, są to ludzie, którzy dosłownie rok temu czy pół roku temu skompromitowali się totalnie, kiedy na konferencji o dezinformacji okazało się, że jest człowiek z ich strony, który jest bliskim działaczem otoczenia Trzaskowskiego, człowiekiem, który brał udział w pakowaniu 30 milionów złotych w nielegalne kampanie facebookowe i google'owe wymierzone przeciwko m.in. Sławomirowi Mentzenowi. Tacy ludzie pracują właśnie w Polsce nad dezinformacją.
Czy mamy jakieś właśnie zagrożenie tutaj ze wschodu?
Zagrożenie zawsze jakieś istnieje, ale ja na razie zostawiłbym tę sprawę do zbadania. Do pełnego wyjaśnienia, czyje to są drony i kto je wystrzelił. Nie podejmowałbym pochopnych kroków w celu innych państw.
Tutaj lewiszcze. Ja jestem na proteście przeciwko polskości i normalności. Więc wszystkie normalne osoby niech spadają z naszego kraju. Wszyscy polscy faszyści, mięsożercy, ludzie, którzy nie mają tatuażów. Nie jesteście tutaj mile widziani.
Większego agenta niż pan w tej Izbie nie ma.